W dzisiejszym odcinku będziemy testować najlepiej oceniane restauracje z różnych miast w Polsce. Będziemy nagrywać ten odcinek przez jakiś chyba tydzień. Zaczynamy oczywiście od Warszawy i tak się złożyło, że mamy dwie restauracje ex aequo na pierwszym miejscu, więc przetestujemy obie. Zaczynamy od Aioli, która ma cztery przecinek trzy gwiazdki i czternaście tysięcy opinii, a później przejdziemy do Szwejka, która ma tyle samo opinii.
Dosłownie tyle samo. Ja jestem w ogóle ciekaw, która z tych restauracji z całej Polski będzie najlepsza. Czy to będzie jakaś Warszawa, czy to będzie jakieś, nie wiem, Opole.
Opole, małe miasteczko i ja mam nadzieję, że Opole, moje rodzinne miasto. I wiecie, co jest najlepsze? Że Aioli to jest restauracja, od której stroniłam tyle lat. Nie chciałam tam pójść, nie wiem dlaczego. No i się doczekałam tego, że muszę pójść i przetestować.
Ja tam byłem raz i wspominam bardzo ciekawą historię z tego, ale o tym wam powiem wewnątrz.
Dobra, weszliśmy do restauracji i jest ona dosłownie pełna, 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 więc o czymś to świadczy. Ja sobie zamówię krem z białych warzyw i zobaczymy, czy lepszy jest tutaj, czy u pani Magdy Gessler, gdzie jadłam najpyszniejszy krem z białych warzyw. Będę miała dobre porównanie.
<laughs> A ja z kolei uznałem, że będę bazował na poleceniu od pana kelnera. Co on poleci, to ja wezmę. Co by pan polecił? Co pan na przykład najbardziej lubi stąd?
No na pewno mogę polecić klasycznego burgera Jeli, tak często zamawiany przez gości, też często polecany. Na pewno mogę polecić krewetki, mamy teraz też nowe krewetki.
Burger brzmi fenomenalnie.
Burger.
Myślałem, że z polecenia dostanę tutaj lunch, czyli tam wiecie, jakaś taka oferta kilku dań, a w sumie wyszło, że dostanę tutaj burgera, więc nawet się cieszę, bo ja burgery najbardziej lubię, więc idealnie. Fajnie właśnie się złożyło, bo to jest najczęściej najbardziej lubiana pozycja właśnie z najbardziej lubianej restauracji z Warszawy.
Więc musi być dobra, jak nie będzie dobra, to się zawiodę.
Dobrych burgerów w życiu jadłem wiele, więc też jestem ciekaw.
Muszę powiedzieć, że jedzonko wygląda naprawdę dobrze, więc sprawdzamy teraz, czy ten krem z białych warzyw będzie lepszy od kremu pani Magdy Gessler. Kurczę, jest duży konkurent, to jest naprawdę dobre, w sensie jest mega aromatyczne, jest trochę bardziej słone niż u pani Magdy Gessler, ale daję dziesięć na dziesięć, spokojnie mogłabym tutaj wracać.
O proszę! Wow, aż tak?
No, jest o wiele tańszy, bo tamten kosztował chyba trzydzieści pięć złotych, a ten kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie do końca dobrze nagrał się dźwięk w poprzednim moim ujęciu, ale dostałem lemoniadę, która jest, uwaga, bazyliowa. Spróbowałem sobie ją wcześniej. Jest genialna. Smakuje trochę jak arbuz, ale jest przepyszna i daję jej też dziesięć na dziesięć. Natomiast najbardziej jestem teraz ciekaw tego burgera.
Wygląda naprawdę dobrze.
Ale ja nawet nie wiem, co tam jest w środku, bo jakby ja po prostu pan powiedział nazwę burger, to ja okej, burger chętnie.
W burgerze masz bułkę pszenną, wołowinę, mieszankę sałat, ser cheddar, bekon, ogórek piklowany, cebula karmelizowana, pomidor i sos aioli.
O, to brzmi w ogóle idealnie dla mnie, bo ja właśnie cebulkę karmelizowaną uwielbiam. To jest moje ulubione, sekretne danie.
No to testuj. No.
Uwaga.
I co?
Mega dobre. Myślę, że dziewięć i pół na dziesięć, bo jest przepyszne. Najbardziej tutaj czuję sos, sos aioli, tak się nazywa. Nie do końca wiem, co w nim jest, ale smakuje trochę jak taki majonezowo-czosnkowy.
O!
Jest git. Mało przebija się niestety karmelizowana cebulka, dlatego chyba daje minus pół punkta, no a cała reszta jest genialna.
Czyli dziewięć i pół na dziesięć?
Tak.
Zatwierdzasz to jako danie popisowe lokalu?
Jem pierwszy raz, ale tak.
Moje podsumowanie aioli to jest takie osiem na dziesięć.
A moje dziewięć i pół na dziesięć mi się podobało.
No było smacznie, ale nie było za dużego wyboru. Były głównie burgery i pizza, ale myślę, że naprawdę było smacznie i trochę odczarowałam te miejsce.
Ale z kolei właśnie doszliśmy do drugiego, a właściwie tak samo dobrze ocenianego <laughs> miejsca.
U Szwejka, czyli trochę taka kuchnia czeska, polsko-czeska. Wiecie, jakieś rosołki, też będą burgery, smażone syry. Tak się to u was mówi?
Syr, no.
Syry. <laughs>
Co się śmiejesz?
No nic, bo Mati pochodzi z miejscowości, która jest przy granicy czeskiej, więc mamy też tutaj znawcę czeskiego jedzenia.
Znawca to dużo powiedziane, nie pamiętam, kiedy ostatni raz to jadłem, ale spoko, fajnie. Problem tylko z tym miejscem jest taki, że tutaj są zawsze kolejki, on jest zawsze wypchany. Więc ja jestem ciekaw, czy my w ogóle wejdziemy teraz.
Mati miał rację, jest full, dostaliśmy nawet stolik po prostu na zewnątrz, w takim ogrodzie zimowym, więc wow, ta restauracja jest naprawdę ogromna i jestem pod wrażeniem, że jest wypełniona. I spójrzcie, co my tu mamy, jakieś zimne nóżki, śledź, rosołek, pierożki. Tak wygląda nasze menu, które jest ogromne. Co, Mati, wybierasz?
To wszystko jest ogromne, nie?
No.
Ja nie wiem, co wezmę, tak samo z polecenia od pana lub pani kelnerki. Zobaczymy, co ona lub on mi poleci. I mam takie pytanie, jakie jest takie najczęstsze, najbardziej zamawiane danie tutaj?
Jeżeli chodzi o nasze słynne dania, to są sznycel, sznycel jak w Wiedniu, pękowana golonka i golonka z
O.
To ten sznycel w Wiedniu, z Wiednia poproszę.
Z frytkami czy sałatką ziemniaczaną?
Z sałatką ziemniaczaną.
Sałatką ziemniaczaną, jak mogłeś to zrobić?
A czemu nie? A jestem ciekaw.
Uuu.
Sznycla, który wziąłem, sznycel to jest takie, takie mięcho po prostu, nie?
Nie wiem, ja takich rzeczy nie jem, ale jesteśmy w czeskiej restauracji w Warszawie i zamówię sznycla, który ma być jak w Wiedniu, ale tu się międzynarodowo zrobiło.
No ale to wszystko przemyślane, nie? To takie wykalkulowane.
No ja mam nadzieję, ale ja nie umiem przeżyć tej sałatki ziemniaczanej. Ja chciałam fryteczki zjeść od ciebie.
Frytki były w poprzednim miejscu, więc teraz coś innego. No musimy testować smaki, tak?
No tak, przyszły nasze dania i ja nie wiem, co ten Mati zamówił. To po prostu tak wygląda.
<laughs> Ja mam jakieś szczęście do tych kotletów.
Zostaje jeszcze większy niż twoja głowa.
Dosłownie, no spójrzcie na to. Przecież to jest gigantyczne. Dostałem do tego też tą twoją sałateczkę, czy twoją, moją sałatkę z ziemniaków, którą ty tak bardzo zhejciłaś, dlaczego sałatkę, nie frytki.
To w ogóle ja myślałam, że to będzie taka nasza polska sałatka ziemniaczana.
Ja też myślałem, że to będzie jakaś taka mizeria trochę, tylko że zamiast ogórków ziemniaki. Słuchaj, bo ja jestem ciekaw, czy przypadkiem w środku tego kotleta czegoś nie ma. Bo wydaje mi się, miało z czymś być, bo to jest po wiedeńsku.
No bo chyba sznycel to tak, to ma coś w środku, to nie jest taki sam kotlet, ale no ja nie wiem, ja się nie znam na tych sznyclach.
Ja właśnie też, nie?
Samo mięso, tam nie ma nic.
Mięcho, to taki porządny ten kawał mięcha. Dostaliśmy jeszcze chleb jako taką przystaweczkę. Jak to się nazywa? Nie, to nie jest przystawka, poczekajka, o.
Poczekajka. I ja zamówiłam sobie tradycyjny rosołek, wygląda bardzo ładnie, ale Mati, testuj swojego sznycla.
W ogóle ciekawostka, sznycel to jest takie słowo, które jak miałem, nie wiem, z siedem osiem lat, to mnie strasznie bawiło. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale uwaga. Gorące.
Jak Mati smakuje ci?
Dobre, jak kotlet po prostu.
To to po prostu kotlet, ale wydaje mi się, że to jest z innego mięsa, że to nie jest chyba kurczaczek.
Ja już tego niestety nie wiem, ale wiem tylko tyle, że po prostu smakuje jak bardzo typowy kotlet.
Teraz spróbuj tej sałatki ziemniaczanej, ja jestem mega ciekawa niej.
Uwaga. Zimne. Myślę, że to gorące takie. Spoko. Po prostu ziemniaczek, cebulka.
Ja mam wrażenie, że to jest po prostu pokrojony ziemniak ugotowany. Mogę spróbować? Ojej, jakby...
Zimne, nie?
Tak, to jest niedogotowany ziemniak, po prostu pokrojony na plasterki w jakimś takim chyba occie, cebulce i szczypiorku. Śmieszne.
No taka zwyczajna sałateczka.
No.
A jak twój rosół?
Właśnie jestem mega ciekawa. Ja uwielbiam rosołek i zawsze testuję rosołki w takich restauracjach. Bardzo dobry.
Tak?
Znaczy nie jest jakiś bardzo aromatyczny, jest taki delikatny raczej. Ale jest dobry, tak. Taki delikatny rosołek. Moim zdaniem ta restauracja jest taka mocno przeciętna. Myślę, że to ma takie dobre opinie, dlatego że jest bardzo tania. Za tego kotleta daliśmy dwadzieścia dziewięć złotych.
Spoko cena, patrząc też na to, jak wielki to był rozmiar.
Tak, spokojnie się tym najecie aż po pachy.
To był gigantyczny.
Ale smakowo to tak, no, nie było niedobre.
Ciężko mi ocenić samego kotleta po prostu, bo to najzwyklejszy w świecie kotlet, więc no nie wiem, sześć na dziesięć, siedem na dziesięć jak kotleta bym ocenił.
No. Ja bym dała siedem na dziesięć, dlatego że aioli oceniłam na osiem na dziesięć, a to było gorsze od aioli. Dla mnie tam było smaczniej. Przenieśliśmy się właśnie do Opola, jesteśmy pod Karczmą Bida, ma ponad siedem tysięcy opinii, cztery dwie gwiazdki, to jest naprawdę mega dużo jak na Opole, ponieważ średnia tutaj to jest dwa tysiące opinii, więc wymiatają. Opole to moje rodzinne miasto, więc trochę się znam na tych restauracjach tutaj i powiem wam, że byłam mega zszokowana tym wyborem, bo byłam tu dwa razy i raczej wybieram inne opcje w Opolu, ale sprawdzimy, może tym razem będzie o wiele lepiej.
Może się zreaktywowali po latach.
Może, no, mam taką nadzieję.
Wra- wracasz tu jak Magda Gessler, która po latach próbuje, czy jest dalej dobre.
<laughs> Czymś, co mnie na pewno zszokowali, to tym, że są otwarci całą dobę.
Idziemy, chodź.
Kiedyś tak nie było, więc Też szacun, bo to chyba jedyna taka restauracja w Opolu.
Chapeau bas.
Karta w tym lokalu jest tak ogromna, że ja jak zwykle oczywiście się po prostu pogubiłam. Zobaczcie na to. Jest tutaj cała książka i najzabawniejsze jest to, że wiecie, jak zawsze są dania dnia i to jest jedno albo może maksymalnie trzy dania dnia, prawda? Tak?
No, coś takiego.
To tutaj mamy dwanaście. dwanaście dań dnia do wyboru. Ja po prostu ja nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić tutaj, ale wybraliśmy pozycję i uwaga, w tej restauracji nie przychodzi do was pani kelnerka i zbiera zamówienie, tylko idziecie do baru, zamawiacie, płacicie i wtedy wam dopiero przyniosą.
No na każdą godzinę masz.
Więc w sumie też spoko opcja, jak ktoś pracuje o, nie wiem, drugiej nad ranem i mają gości, to wiedzą chociaż, że nikt nie wyjdzie sobie bez płacenia. Teraz się dowiem, czy mogę zamówić danie, które wybierałam przez piętnaście minut.
Dlaczego nie mogłabyś?
Bo ono jest tylko do godziny dwudziestej, a jest za dziesięć.
A, okej. No dobra, ma to sens.
Udało mi się jednak zamówić i zanim wróciliśmy, podali nam już poczekajkę. Zobaczcie, tutaj wszystko jest ogromne. Spójrzcie na ten kawał chleba. <laughs> Co to jest? Super, że są takie porcje i dostaliśmy już nawet herbatkę rozgrzewającą, która też jest mega ogromna, więc tutaj szacunek za po prostu te porcje.
Za rozmiar, to jest idealne pod YouTube'a, nie?
Tak, no <laughs> naprawdę.
<laughs>
I w sumie za całe danie główne, za herbatkę i za wodę zapłaciłam dziewięćdziesiąt złotych.
Naprawdę spoko cena.
Naprawdę spoko cena. Wydaje mi się, że też będzie ta porcja tak ogromna, że wtedy dopiero powiem, że jest rewelacyjna cena. Dawaj Mati, testuj tą herbatkę, ponoć jest bardzo słodka.
Tu, tu jest wszystko, patrzcie, to cała pomarańcza jest w ogóle, to jest gigantyczne.
Naprawdę.
Jest słodka, no.
Tak?
Jest bardzo słodka, ale jest dobra.
To ja już się boję, ale powiem ci, że tak się wpasowałeś w ten klimat tutaj. Idealnie.
Zakopiański klimat, tylko że w Opolu, nie?
No.
I ja sobie zamówiłem placka po zbójnicku, który jest podobno w ogóle gigantyczny.
<laughs>
Ma ważyć niecały kilogram, więc jak na placuszka to, to taki duży placuszek będzie w sumie, tak sobie myślę.
Pewnie znowu większy niż twoja głowa.
Większość zawsze tych dań jest większa niż moja głowa, więc...
Przyszły dziewczynom pierwsze dania, więc będziemy mieć test smaku. Dawaj, Ania.
Nie czuj napięcia, tylko pani kelnerka patrzy z
Jak?
Cicho, bo się skupić muszę.
dyrektorką, patrzy, wszyscy patrzą.
<laughs> W skali jeden do dziesięciu jak bardzo dobre to jest?
Takie sześć.
Dla mnie będzie.
W międzyczasie, kiedy Ania oceniała danie, to przyszła pani kelnerka, dlatego troszkę się spieszyliśmy wszyscy i przyszło danie Matiego.
A no,
Słyszałem tyle różnych opinii, że to jest takie wielkie i gigantyczne. Rzeczywiście są duże, ale myślałem, że to będzie jeszcze większe. Nie wiem, ja zostałem tak, ja zostałem
No, ale to jest ogromne!
ale to serio tak wygląda.
tak nakręcony. No jest, jest duże, więc ja jestem
Ale ty tego nie zjesz.
Challenge accepted.
O co?
niewłaściwa osoba.
O co?
Każdy po stówie.
Drzewo stówy, jestem studentką.
<laughs>
No stówy dawała.
No dobra, no to orację, dobra.
Orację chociaż, nie zjesz tego.
Czuję się zchallenge'owany jak nigdy.
Ciekawa jestem, czy Mati to zje, czy nie. Moim zdaniem naprawdę wygląda to na mega dużą porcję, Mati.
Skarbie, ja jestem ze Śląska, na Śląsku się takie rzeczy jadło. Ja się wychowywałem na plackach, ja spałem na plackach.
Ty jak oceniasz swoje danie?
Spoko, właśnie zacząłem i jest dobre. siedem i pół na dziesięć.
To zdecydowanie lepiej niż te pierogi, które ponoć są rozmemłane. Coś, co jeszcze zauważyliśmy, że te wszystkie dania przyszły błyskawicznie szybko. Jakby my dopiero co usiedliśmy do stołu i dziewczyny dostały już pierogi.
Szybciej niż w maku.
Dosłownie szybciej niż w maku, naprawdę.
Minuta.
To było dosłownie trzy, cztery, pięć minut.
Najdłużej ja czekałam na swoją rybę, ale to czekałam ile z sześć minut może? Wygląda, no naprawdę całkiem fajnie. Testujemy teraz moją rybkę. Naprawdę wygląda to najlepiej z tych wszystkich dań, szczerze mówiąc. I przez to, że szło najdłużej, mam wrażenie, że jest najświeższe, ale mogę się mylić. Dziwne. W sensie, kurczę, nie czuję tu ryby w ogóle. Może wezmę ją samą. Ten smak jest znajomy, ale nie wiem, co to jest. Jakby mega dziwne. Ciężko mi to jest określić, czy to jest dobre, czy nie. Ej, naprawdę dawno nie miałam czegoś takiego, że nie wiem, jak ocenić to danie. W sensie nie jest złe, ale też nie jest dobre, więc może bym dała takie po prostu pięć na dziesięć.
O, to brutalnie.
No brutalnie, brutalnie, ale dlatego, że po prostu, nie wiem, ja tu nie czuję ryby, w ogóle jest coś takiego słodkiego, no przecież...
Może czujesz koperek, który był obok?
Nie, to też nie był koperek. Naprawdę jest to dziwny smak. Frytki myślę, że będą dobre. No, mm, nie, nie są.
Ojej.
<laughs> Już wiem, dlaczego nigdy tutaj nie wracałam. W sensie, kurczę, porcje są ogromne, ceny są dobre, chociaż te pierogi są stosunkowo drogie. trzydzieści złotych. Smaku tak pół na pół. Myślę, że wszyscy jesteśmy chyba tutaj zgodni, że pół na pół. Nie, Matiemu smakuje.
A czemu miałby nie? Mam dylemat, czy jeść dalej, bo najważniejsza rzecz mi tutaj znikła. Mianowicie mój placek. Zostało samo mięcho i nie przewidziałem tego, że tu jest tyle mięcha.
Oni mają strategię naszych babci. Jedz mięsko, zostaw ziemniaczki.
Ale ja właśnie chciałem na odwrót, ja wolę zjeść placuszka niż mięsko.
No to nie tutaj, nie w Opolu. W Opolu jesteśmy tradycyjnie, jak widać, ale powiem wam, kochani, tak, że im dłużej tu siedzimy i jemy, tym mniej smaczne to jest i chcemy stąd wyjść, pójść do innego lokalu, bo przyszliśmy też się tu spotkać i porozmawiać i coś zjeść dobrego i tak, no nie wiem.
I wyszło tyle, że tylko rozmawiamy.
<laughs>
O tym jedzeniu.
Więc wydaje mi się, że moją ocenę podtrzymuję jest takie pięć na dziesięć, bo są duże porcje, jest w miarę tanio, chociaż jak przeanalizowałam moją kwotę, czyli dziewięćdziesiąt złotych, to wcale nie zapłaciłam mało, a smak jest taki, że nie jest najgorzej.
To choć smak moich placuszków był naprawdę spoko i tutaj zatwierdzam.
Tak, ja spróbowałam mięso od Matiego, to naprawdę to mięso było najlepsze, więc sobie się trafiło jak zawsze. I dotarliśmy do kolejnej restauracji, tym razem jesteśmy w Bielsku Białej i jest to restauracja Trattoria de Tadeusz. Jest ona po kuchennych rewolucjach pani Magdy Gessler, więc mam nadzieję, że będzie smacznie tym razem, ponieważ Opole bardzo mnie zawiodło i muszę zjeść coś dobrego.
<laughs> Od razu sprawdzimy, czy ta restauracja jest przyjazna zwierzętom, dlatego że mamy ze sobą i Tessę, i lalkę, więc będzie się tam <laughs> działo po prostu. Idziemy całą familią na obiadek. Ta restauracja ma prawie trzy tysiące opinii, więc to nie jest jakoś dużo, ale wygląda naprawdę fajnie i na pewno pozwalają zwierzętom przychodzić, bo jesteśmy tu z psem, z kotem, nie było żadnej nawet rozmowy, że nie możemy i nic takiego, więc super. Ja zamówiłam sobie pozycję z menu pani Magdy Gessler, a Mati taką typową włoską pizzę, żeby spróbować i polską część, i włoską część tej restauracji.
No właśnie, bo to jest typowo polsko-włoska kuchnia.
Tak, menu mają ogromne. To jest coś, czego chyba pani Magda Gessler nie lubi, dlatego że było tam naprawdę tyle pozycji, że ja nie wiedziałam, co wybrać, ale zobaczymy, zobaczymy. Może będzie smacznie. Dostaliśmy już wodę i naszą poczekajkę. No, nie wygląda ona jakoś wystawnie, ale mam nadzieję, że będzie dobra.
W końcu jest pani Magdy Gessler, więc powinno być git. To jest taka focaccia, nie?
No.
Mm, dobra.
Tak? Dobra?
Oliwa też jest fajnie pikantna, więc na plus.
To nie jest restauracja pani Magdy Gessler, tylko po kuchennych rewolucjach i to było chyba w ogóle mega dawno temu, jak czytałam w internecie, to był szósty sezon i z tego, co wyczytałam, to szósty sezon był w dwa tysiące dwunastym roku, więc jedenaście lat temu.
Ale to fajnie pokazuje, że po tak długim czasie restauracja dalej tak dobrze się utrzymuje. Bo często w ogóle tam po powrocie po paru miesiącach Magda Gessler to mówiła, że w sumie jest beznadzieja znowu, nie?
Tak, i najczęściej te restauracje padają, a oni nadal mają menu pani Magdy Gessler, więc nadal musi mieć dobry poziom. Przynajmniej mamy taką nadzieję.
Poczekajkę zatwierdzam.
Przyszedł mój mielony i wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Pierwszy raz dostałam tak ładnie podany polski obiad. Zazwyczaj wiecie, jest to tak po prostu rzucone, a tutaj zobaczcie, no mega fajnie i ten mielony jest naprawdę duży, więc myślę, że się najem tym. Robimy teraz test smaku. Zaczynamy oczywiście od naszej gwiazdy, czyli mielonego. Kurczę, fajnie wygląda.
Jak oceniasz? Najlepszy mielony?
Mmm, mega dobry.
Tak?
No naprawdę, ja jestem średnią fanką mielonych, wolę schabowe, ale jest rewelacyjny. Myślę, że na pewno w topce, które jadłam.
O proszę.
Naprawdę jest mega dobry. Jest taki wyrazisty, jest dobrze przyprawiony. Zazwyczaj one są takie mdłe po prostu, a ten jest naprawdę dobrze przyprawiony. Daję mu dziewięć na dziesięć. Spróbujemy teraz cały zestawik. Mmm.
Jest dobra kombo?
Mm, nie smakuje to jak na koloniach czy stołówce szkolnej, jest rewelacja. No i przyszła pizza Mateusza i też wygląda dobrze, co?
Zamówiłem sobie pizzę parmę i mam tutaj szynki, chyba pomidorki, sałatę jakąś, czyli i oliwki, czyli tak bardzo włoską.
I oliwki też.
I jak focaccia była cudowna, była taka bardzo mięciutka, to wydaje mi się, że z pizzą będzie bardzo podobnie, przynajmniej tak już teraz czuję.
No widać, jak to ciasto się ugina.
Tak.
I co?
Mega spoko, ale jeszcze z oliwą będzie lepiej. Ja uwielbiam w ogóle dodawać oliwę do pizzy, albo taką pikantniejszą, albo czosnkową, to jest genialne. Jak macie oliwę obok siebie, to wrzucajcie, nie wahajcie się.
Ale jest to jakaś lepsza pizza, którą jadłeś, czy taka przeciętna, czy...
Nie, jest, jest, taka, jest taka normalna po prostu. Nie jest jakaś super wybitna, są czasem takie, to jest po prostu taka lekko lepsza niż takie typowe, które jemy.
Czyli ile dajesz na dziesięć?
siedem i pół?
Czyli pizze są takie dobre, ale bez szału, ale za to mielone od pani Magdy Gessler jest rewelacyjne, naprawdę rewelacyjne, więc bierzcie mielonego. Za taki obiad zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt sześć złotych, więc myślę, że całkiem spoko, bo Mati miał pizzę, ja miałam całe danie obiadowe i mieliśmy ponad litr wody i do tego oceniam to miejsce jakieś takie osiem na dziesięć, tak łącznie biorąc nasze opinie.
Warto też zaznaczyć, że te porcje były duże, pizza była duża i twoje danie było duże.
Tak, tak, tak. Pizzę wzięliśmy nawet na wynos, bo Mati jej nie przejadł.
A to się nie zdarza często.
<laughs> Dokładnie.